Yo, siemanko. Dzisiaj sobie nagramy Minecraft. Ściągnąłem specjalny mod. Wchodzimy sobie. Takiej potworki ściągnąłem. Możecie zobaczyć to to. Tutaj wchodzę, to jest to. Bierzemy sobie na mod. Jeszcze nie, nie wzięła się weź. O, wziąłem już. Tutaj zobaczymy. Nie trzeba brać. Wchodzimy na świat. Czekam i czekam. Wchodzimy sobie. Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, piszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Za, za każdy miły komentarz, za komentarz piorun będę starał się odwdzięczyć serduszkiem. Subskrybujcie też kanał Amber Gamer, bo to jest fajny też kanał. Dalej wchodzimy, dalej wchodzimy. I subskrybujcie też kanał Kuba Was, bo to też jest fajny kanał. Wchodzimy sobie, wchodzimy dalej. No. Dalej wchodzimy dalej, czekamy dalej. Jak chcecie, mogę poprosić mojego kolegę, żeby nagrał filmik o Minecrafcie. Wchodzimy. Wezmę sobie dzionek. Hmm. Czekam. Mam już dzionek. Cofnę się. Buduję dalej. Szukam sobie jajeczek, bo pewnie w jajeczkach to są. Co to są za jajka? Ale dziwne. Ale fajne nowe miecze są. W ten mod dodaję. Jeśli chcecie ten mod, to w karcie macie. Takie jajka, takie jajka. Dziwne jajka są. Wezmę te niebieskie, jeszcze te. Mnóstwo przeróżnych jajek. Tu jest najbardziej mnie, jeśli ktoś ciekawi, te. Stawię sobie je tu. Dobra. Przetestujmy tego, czekajcie widzowie.
Co to za potwór? Zobaczcie widzowie, co to jest za potwór. Taki dziwny. I zobaczymy może jeszcze sobie tego. A co to? Chyba muszę wziąć noc. Bierzemy północ. No. Zobaczymy ten potwór. Jakiś kurde, ale dziwny. No. Czekajcie widzowie. No, tak, możemy. Taki dziwny duszek. Zrobimy sobie to. Co to za mutant? Co to jest za dziwny mutant? Zobaczymy sobie tego. A ten to nocny. O ten? Nie wiem, co to jest. Ale zobaczę, jeszcze zobaczę sobie to. Ale dziwna dziewczynka. Co to? Tornado! Ale dziwne tornado! Zobaczcie widzowie. A co to za ogień dziwny? Rączka? O, co to za potwór? Bierzemy sobie te jajka, a te jajka już wywalę i zobaczę sobie na inne. Mm. Tutaj wchodzimy w jajeczka. To widzę malutkie, jakieś dziwne tu jajko jest. Hmm. To jajko jeszcze sobie weźmiemy, to, to jajuszko, to, jeszcze tu książkę i to jajko. Spawnujemy. O, zobaczcie, jaka fajna, dziwna rzecz. Z dirtu chodzący ludek. Ale dziwny. Malutkie jajko. Ty, malutki Steve'ek se chodzi. Malutki Steve'ek, ale dziwny. Co to jest? Co to jest za skunks? Nie wiem, widzowie. Tego to ja też nie wiem. Co to jest za duży potwór? O no. O no. Ale potwory dziwne. Tego nie znam, potwory grzybek. A tego tym bardziej. Książeczka. Nie wiem, jakiś domek. Co to jest? Ja nie mogę, dalej sobie testujemy e, mobki nowe dodane. Hmm. Zobaczymy sobie to jajuszko, to jajuszko, to jajuszko. Może cyklopa to jest jajko? Hmm. Jeszcze które sobie weźmiemy? Może to, to, Może jeszcze takie. Mhm. To, to będą dobre jajuszka. No, sobie spawnuję te. O, dziwne. To jest bardziej dziwniejsze. <gasps> Co to jest? Co to? Chyba to cyklop. O nie, jakieś jajuszko ma. Jakieś coś małego. Zobaczymy sobie to. Nie wiem, to jakieś małe coś. Zobaczcie, moi drodzy. God. Zombiak zbroi. Co on tworzy? Co tworzy? Ja nie mogę, ale dziwne. A to malutki szkielecik. Dziwny ten mod. Weźmiemy sobie to jajuszko. To jajuszko. Jeszcze może to weźmiemy jajuszko. Hmm, jeszcze może to jajuszko weźmiemy tutaj sobie. To jakąś zimną laskę. Jeszcze te jajuszko, jakieś dziwne jajuszka. To mnie najbardziej ciekawi. Jeszcze zostało nam dwa miejsca na jajka. I ostatnie dziwne jajuszko. Dobra, spanujemy to. Co tu tam? Ale pająk kuj! Ja nie mogę. Co to za duch? Jakiś mieczyk. Dobra. Weźmiemy tu. Jest taki mały, najbardziej to mieczyków. Tyle nie ma. Tak mocno to to nie bije. Co to za... To już małe. To dziwaczne. Co to? Ja nie mogę, ale dziwny. Ostatni? Ja nie mogę, ale dziwny. Dalej sobie jajka będziemy testowali. Jakie dziwne. Wolę te. Ja, o, nowe jedno.
Już to weźmiemy. Hmm. Jakie by tu jeszcze? Może to dziwaczne wezmę. Hmm. Dalej sobie będziemy próbowali. Tu takie czerwone. Czerwoniste weźmiemy. To jajko chyba to zombie jest. Jajko. Co to? Kim ty jesteś? O co tu jest? Ty. Powiedzcie mi, widzowie. Ja nie wiem, co to jest. Jakaś malutka rzecz. Co tu larwa? Patrz, jaka dziwna larwa. Dziwna ta larwa jest. A co to? Klocek dirtu chodzący. A to? Kurczak chyba zainfekowany. Jajuszko to znamy. Tego chyba nie znamy. Co tu jest za gościu? Gościu, idź stąd. Zobaczymy sobie jeszcze to. Hmm. Dużo to daje modów. Aplikacja daje bardzo dużo. Tu mam rzeczy. Korzystam jeszcze to. Będę szukał takich bardzo, bardzo małych. Hmm, tutaj już nie znajdziemy. Co tu jest? Ty się smoka potrafisz zamienić? Patrz to! Ale dziwny gościu. Czekaj, zobaczymy to w tu. Wiarę w noc. Ja wiem, chyba deszcz go bije. Nie ma deszczu. <gasps> Zobacz, jaki dziwny gościu. Ale fajny. Czekaj, zobacz. Ten glowstone'a, widzowie. Ale fajna mała dziewczynka. I to różne ono, dziewczynka w majtkach. Jakiś fajny ludzik. O, jakiś fajny ludzik. Takie ludziki. Jeszcze dużo tu mam. Hmm. Które by tu wybrać? Tak nie wiem. Hmm. Piszcie w komentarzach, jakby, jakie by mod chcieliście. Pa. Do widzenia. To koniec odcinku. Pa.